Według raportu NIK przeciętny Polak zjada 2 kg konserwantów, różnych środków dodawanych do żywności, wzmacniaczy smaku, emulgatorów, sztucznych barwników, konserwantów, antyutleniaczy. I zwróć uwagę, że te 2 kg to jest przeciętny Polak. Niektórzy z nas zjadają więcej. Co ważne, nikt nie mówi o tym, że problemem jest kumulacja tych składników. Kumulacja każdego dnia. Każdego dnia według tego raportu NIK jemy aż do 85 różnych środków, które oznaczone są literką E. I mówi się nam, że one są nieszkodliwe, bo na każdym produkcie z pewnością znajdują się w takiej ilości, w której są nieszkodliwe. Natomiast nikt nie bierze tutaj pod uwagę tego, co dzieje się, kiedy my każdego dnia kumulujemy te ilości różnych E z różnych produktów. Kiedy każdego dnia jesz coś, co bierzesz z lodówki, kupujesz w sklepie, ser, jogurt, wędlinę, masło, mleko i tam wszędzie są te E, to pomyśl sobie, co Twój organizm musi przeżyć, żeby poradzić sobie z taką ilością nietypowych, tak naprawdę toksycznych dla niego substancji. Czytaj składy i staraj się wybierać to coś, co jest jak najmniej przetworzone. Po więcej takich treści zajrzyj na moją stronę agatabalans.pl. Tam jest zapis na newsletter. Będę Cię informować o użytecznych dla Ciebie treściach. No i oczywiście po więcej obserwuj mnie.